Jedna z pań, która przeczytała wszystkie nasze książki, zwróciła uwagę na tom wirusowy i pokazując, że bardzo przydatne są tutaj fragmenty miejsca na notatki własne. Korzysta z tego, zapisuje sobie różne dane i mówiła, że to jest świetny pomysł. I no, to bierzemy pod uwagę. Staraliśmy się, żeby tak właśnie było. I idąc tym tropem, zrobiliśmy tak samo w przypadku chorób układu krążenia. Tutaj również są miejsca na notatki, tak żebyście mogli sobie zapisywać ważne informacje, konkluzje po przeczytaniu rozdziału, a być może także informacje od lekarza, który Wam przedstawi inne metody albo wskaże jakieś wątpliwości. To jest niezwykle istotne. Najlepiej by było, żebyście tę książkę, treść tej książki konsultowali z Waszym lekarzem. Jeżeli ten lekarz jest otwarty, to jeżeli pójdziecie do niego z tą książką, zapytacie go, pokażecie, zobaczcie, niech pan doktor zobaczy, może tutaj tak zrobimy albo inaczej. Otwarty lekarz zainteresuje się. My mamy bardzo dużo informacji o tym, że lekarze też tę książkę czytają, powołują się na nią, czasem mają wątpliwości, konsultują, zastanawiają się. Z reguły jest tak, że konkluzja jest taka, że jednak my mamy rację, że to, co tutaj napisaliśmy, jest przydatne i potrzebne pacjentom. Także, no cóż, wypada się tylko z tego cieszyć i wypada pokazywać tę książkę lekarzom w nadziei na to, że efekt i książki, i ich wiedzy, być może leków, spowoduje, że pacjent najwięcej na tym skorzysta, bo tak naprawdę o to chodzi.